Wstępnie jest zasypane. Zrobione takie podejście. Planuję się tu kąpać latem, pewnie już w tym roku. No, mamy z osiemdziesiąt centymetrów wyżej. Jest podniesione, żeby tej wody tutaj nie było. Myślę, że będzie na gotowe jakieś metr, metr pięćdziesiąt może. Trudno mi teraz, nie mam metrówki przy sobie. Trochę kamieni jeszcze mam do wybierania, już grabkami się pobawię. Tam sobie powiększyłem tą półkę. Myślę, że będzie, będzie ok. To będą, bo tu będzie najwięcej roślin na tej stronie. <clears throat> O, tu jest dość szeroka półka. Podejrzewam, że ma co najmniej ponad metr. Tu chyba najwięcej roślin nastawiam. Trochę sobie tu poszerzyłem. Tam nie ma możliwości, bo jest ogrodzenie. Także tu będzie najwięcej ryb pływało. Szeroko jest. Dość tutaj. O, szpadel leży, widać jak jest szeroko. Że trochę tu roślin sobie naustawiam. Tą ziemię, co tu jest, to sobie rozwiozę tam pod maliny. Tu trochę piachu zostało, to pójdzie sobie później na drogę. Rozwiozę. Także teraz czekamy, zobaczymy, co będzie się działo. Pewnie troszkę jeszcze osiądzie, ale siedemnaście ton gruzu poszło. I tego piachu, nie wiem, z dziesięć ton. Także mam nadzieję, że będzie dobrze. No jest kawał oczka. Tam będzie miał takie fajne zejście właśnie do góry. Specjalnie chciałem, żeby mi koparkowy zrobił. Żeby sobie tam ups, żeby się tutaj kąpać, sobie wchodzić. Takie swobodne zejście. O. Tam później jakieś dwie donice na samym dole postawię tu w tym miejscu. W kastrach jakieś kwiatuchy. Pewnie jakieś lilie czy coś tam. O. Jest git. Polecam pana koparkowego, pana Piotra. Zrobił tak jak chciałem.